Cześć, cześć, cześć.
I czołem! Ja jestem Unan.
Ja jestem Punek.
Nazywam się Diego.
Razem tworzymy kanał PUNA Live.
Puna Live.
W tym filmie dowiesz się, jak zagrać w Gothica wspólnie z przyjacielem, chłopakiem, dziewczyną lub z kimkolwiek sobie to wymarzysz za pośrednictwem platformy Steam.
Pierwsze, co musisz zrobić, to posiadać konto na platformie Steam i mieć dodanego do Twojej biblioteki Gothica 1 lub Gothica 2. Oczywiście instalujesz tę część, w którą aktualnie masz ochotę zagrać.
Jeśli ten punkt jest za tobą, to nie pozostaje ci nic innego jak wejść na stronę gothictogether.com i pobrać modyfikację autorstwa Coldera, która pozwoli zagrać ci w tryb kooperacji.
Po pobraniu modyfikacji wchodzimy do skompresowanego folderu lub wypakowujemy go za pośrednictwem WinRara. Foldery Data, Game Modes, Gothic Together oraz System wrzucamy do folderu z grą, a później podmieniamy pliki.
Jeśli nie wiesz, gdzie on się znajduje, to uruchamiasz Steam, klikasz prawym przyciskiem myszki na zainstalowaną grę i wybierasz Zarządzaj, a następnie Przeglądaj pliki lokalne.
Teraz wchodzisz w system Gothic Together Launcher i uruchamiasz aplikację Gothic Together. W razie potrzeby aktualizujesz ją. Następnie wchodzisz do zakładki Game Modes i upewniasz się, że wszystkie tryby są zaktualizowane.
Do tego momentu zarówno ty, jak i twój towarzysz musicie przejść ten poradnik krok po kroku. Od tego momentu gospodarz serwera oraz osoba dołączająca będą musiały przejść nieco inne procedury.
Aby wspólnie zagrać, jedno z Was musi stworzyć serwer. Oczywiście najlepiej, gdyby zrobiła to osoba z lepszym połączeniem internetowym. W sekcji Home klikasz Host Game, wybierasz połączenie za pośrednictwem Steam, a w zakładce Game Mode wybierasz Gothic Co-op. Klikasz Copy Steam Lobby ID i wysyłasz go osobie, która do gry będzie dołączać. Następnie klikasz Host Game i uruchamiasz grę.
Startujesz nową grę i po dialogu z Diego lub Xardasem zapisujesz grę. Teraz musisz ją wczytać i kliknąć F1. W lewym górnym rogu powinna pojawić się informacja, że serwer jest gotowy. Nie pozostaje ci nic innego, jak poczekać na swojego kompana.
Jeśli chcesz dołączyć do istniejącego już serwera, musisz wejść w zakładkę Favorites i dodać serwer do ulubionych. Po pojawieniu się go na liście klikasz Connect i teraz Twoja gra powinna zacząć się uruchamiać. Startujesz nową grę i po dialogu z Diego lub Xardasem zapisujesz ją. Teraz musisz czytać i kliknąć F2, aby dołączyć do Twojego kompana.
Jeśli wszystko zrobiliście zgodnie z poradnikiem, to powinniście móc cieszyć się wspólną rozgrywką. Pamiętajcie, aby zapisywać grę na różnych slotach i robić to w tym samym momencie.
Z kolei, jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak Gothic Coop działa w praktyce, to zapraszamy na regularnie odbywające się live streamy na naszym kanale.
Życzymy wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się! Cześć!
Cześć!